Kiepski kontrast to kolejny z problemów, który dość często występuje na naszych zdjęciach. W tym filmie zaprezentuję sposoby poprawiania kontrastu. Na początku zajmiemy się sposobem poprawienia ogólnego kontrastu zdjęcia, a następnie pokażę też zdjęcie, na którym będziemy kontrast poprawiać lokalnie. Co to oznacza, za chwilę się przekonamy. Na początek zaczynamy od prostszego przypadku, czyli od poprawy kontrastu całego zdjęcia. To zdjęcie jest całkiem przyzwoite, ale nieco brakuje mu kontrastu. Jednym z narzędzi, które pomaga nam ocenić, czy zdjęcie jest kontrastowe, czy niekontrastowe, jest histogram zdjęcia. Histogram mogę wyświetlić, klikając w tę ikonę. Jeżeli ktoś nie ma tej ikony dostępnej tutaj w paskach, to proszę wejść w menu okno i stąd wybrać histogram. W tym momencie wyświetli się okienko histogramu i tutaj też uwaga, ważne, żeby ten histogram wyglądał właśnie w ten sposób, czyli czarne kreseczki na szarym tle. Jeżeli wygląda to inaczej, należy to zmienić. Wchodzimy w to menu, stąd wybieramy na chwilę widok rozszerzony i tutaj z kanałów, jeżeli na przykład jest tutaj styl koloru, przełączamy się na RGB. W tym momencie możemy z powrotem przełączyć się na widok kompaktowy. Taki widok nam w pełni wystarcza. I spójrzmy, co może nam powiedzieć ten histogram. Generalnie histogram służy do pokazywania rozkładów jasności pikseli na zdjęciu, co oznacza, że wykazuje on, ile jasnych jest pikseli na zdjęciu, ile w pośrednich tonach i ile najciemniejszych pikseli. W tym przypadku widzimy, że jasnych pikseli jest bardzo mało, to są tutaj takie drobniutkie, króciutkie kreseczki. W tonach średnich jest pikseli bardzo dużo, to jest ten zakres. I tutaj w tonach ciemnych znowu tych pikseli jest bardzo mało. Jeżeli kontrast zdjęcia jest maksymalny, to zdjęcie zazwyczaj pokrywa cały zakres tonalny, od najjaśniejszych jasności do najciemniejszych czerni. Także histogram zdjęcia bardzo kontrastowego rozciąga się zawsze od strony lewej do strony prawej. W tym przypadku zdjęcie jest prawie idealne, ale oczywiście tutaj troszeczkę ten kontrast możemy zwiększyć, poświęcając niektóre najjaśniejsze punkty i najciemniejsze na tym zdjęciu. W tym momencie będziemy mogli usunąć tutaj te piksele, które znajdują się na tej kreseczce i te, które znajdują się na tej. Spójrzmy, jak to zrobić. Najprostszą metodą jest użycie dopasowań. Co to są dopasowania? Spójrzmy, to jest rzecz, która jest nowa w Photoshopie CS4. Dopasowania w rzeczywistości były dostępne we wcześniejszych wersjach Photoshopa, ale dopiero w Photoshopie CS4 wyglądają one w ten sposób i otrzymały własną paletę. Służy to temu, żeby używanie z tych dopasowań było prostsze. Dotychczas, żeby użyć takich dopasowań, trzeba było kliknąć w tym miejscu i stąd wybrać jakieś dopasowanie po nazwie.
A teraz możemy użyć dopasowania, klikając po prostu na ikonę, którą łatwo zapamiętać, łatwo skojarzyć. I to okienko ma jeszcze kilka innych cech, o których postaram się powiedzieć w trakcie kursu. Na początek wejdźmy do najprostszej funkcji, czyli jasność kontrast. To jest ta ikona, która też często znana jest z pilotów telewizora. Jednokrotnie klikamy w tym miejscu i pojawia nam się tutaj zestaw dwóch suwaków. U góry jasność, na dole kontrast. Jeżeli chcemy zwiększyć kontrast, to oczywiście ten suwak przesuwamy w prawo i widzimy już, że nasze zdjęcie dość mocno zwiększa kontrast. Spójrzmy, co się stało z naszym histogramem. Kliknę teraz w tym miejscu. Najlepiej będzie, jeżeli wyjmiemy tę paletkę i postawimy ją gdzieś tutaj. Przesuwam się jeszcze bardziej w prawo i po puszczeniu suwaka widzimy, że nasz histogram nieco się rozciągnął. Jeżeli teraz rozjaśnimy jeszcze nieco nasze zdjęcie, to zobaczymy, że histogram ten przesunął się także nieco w prawo. W tym momencie górka praktycznie sięga od najciemniejszych cieni do najjaśniejszych świateł i kontrast zdjęcia jest bardzo wysoki. Według mnie jest on nieco za wysoki, ale w celach demonstracyjnych dobrze jest właśnie w ten sposób to pozostawić. Spójrzmy teraz, jak to zdjęcie wyglądało przed dodaniem takiego kontrastu. Klikam na chwilę i przytrzymuję ten przycisk tutaj u dołu i widzę zdjęcie sprzed zmian. Po puszczeniu widzę zdjęcie, któremu zwiększyliśmy kontrast. I jeszcze raz. Przed i po. Jak widać, kolory tego zdjęcia nasyciły się razem ze wzrostem kontrastu. Być może dla niektórych takie nasycenie jest zbyt agresywne. Możemy tutaj sobie poradzić na wiele różnych sposobów. Ja teraz chciałbym pokazać jeszcze jeden trik, dzięki któremu możemy całkowicie ustrzec się przed zmianą kolorów na zdjęciu. Będziemy działać jedynie na kontrast, natomiast nie będziemy w żaden sposób nasycać kolorów. Żeby to zrobić, wystarczy teraz tryb mieszania tej warstwy, ponieważ tutaj powstała nam warstwa jasność-kontrast. Tryb mieszania tej warstwy zmienić na jasność. Wyłączmy teraz to oczko. To oczko również powoduje widok zdjęcia sprzed zmian, czyli bez nałożenia tej dodatkowej warstwy korekcyjnej. Zdjęcie wyglądało w ten sposób. Po nałożeniu widzimy, że kontrast znacznie wzrósł, natomiast kolory nie zmieniły się. Przy tak zwiększonym kontraście jednak te kolory wydają się zbyt blade, także tutaj by trzeba było w jakiś sposób to wypośrodkować i nieco nasycić też te kolory. W każdym razie poznaliśmy już pierwszą metodę na zwiększenie kontrastu zdjęcia, a także na zwiększenie kontrastu bez zmiany kolorów. Przejdźmy teraz do drugiego zdjęcia. Teraz zaprezentuję metodę, dzięki której wybiórczo będziemy mogli zmieniać kontrast na naszym zdjęciu. O co chodzi? Chodzi mi tutaj o to, że możemy chcieć na naszym zdjęciu zwrócić uwagę na jakiś konkretny szczegół. Na przykład możemy chcieć zwrócić uwagę na piękne niebo. W tym przypadku powinniśmy spowodować, żeby niebo było maksymalnie kontrastowe i nie przejmować się pozostałymi obszarami na zdjęciu.
Moglibyśmy tutaj również mieć inny zamysł. Moglibyśmy chcieć przedstawić na przykład te kamienie w taki sposób, żeby były one jak najlepiej widoczne i zwrócić uwagę widza właśnie na te kamienie. Za chwilę pokażę, jak to zrobić. Tutaj również będziemy korzystać z dopasowania, jednak w tym przypadku skorzystamy z krzywych. Krzywe znajdują się w tym miejscu. Spójrzmy, co my tutaj mamy do dyspozycji. Tutaj na środku znajduje się pole, gdzie widać wejście jasności pikseli wejściowych i jasności pikseli wyjściowych. Jeżeli chcielibyśmy na przykład wejściowy, czarny piksel doprowadzić do takiego stanu, żeby był on jaśniejszy, to wystarczy, że złapię teraz ten punkt i przesunę mocno do góry. Interpretujemy to w ten sposób, że czarny piksel, który znajduje się tutaj na tej dolnej belce, został zamieniony na piksel o takiej szarości, który jest widoczny właśnie w tym miejscu. I widzimy teraz, że wszystkie czernie zostały sprowadzone do szarości. Tę prostą możemy również wykrzywiać. Możemy dodawać tutaj punkty i w dowolny sposób modyfikować kształt tej krzywej. Usuwanie punktów następuje poprzez kliknięcie na danym punkcie i wyciągnięcie go poza obszar tego wykresu. Jak widać, w tle tego naszego wykresu jest również wyświetlony histogram, ten, który widzimy tutaj. To jest dokładnie ten sam histogram, także moglibyśmy w tym momencie to okienko zamknąć, ale ja pozostawię je jeszcze otwarte. U góry widzimy narzędzie, którym będziemy się za chwilę posługiwać. To jest narzędzie do zmieniania naszego wykresu, korzystając bezpośrednio z klikania na zdjęcie. Tutaj jest jeszcze jedna interesująca rzecz, a mianowicie możliwość powiększenia tego okienka. Kliknijmy w tę ikonę i w ten sposób uzyskamy znacznie większe okno, na którym wygodniej się pracuje. Zacznijmy więc pracę. Żeby zwiększyć kontrast w obszarze nieba, musimy znaleźć zakres jasności, w jakim to niebo się znajduje. Żeby to zrobić, włączę to narzędzie i nie klikając, tylko przesuwając się nad zdjęciem w obszarze nieba, obserwuję kółeczko, które posuwa mi się teraz po linii na wykresie. To kółeczko wskazuje mi jasności, po których się teraz poruszam. Przesuńmy się gdzieś w jakiś najciemniejszy obszar naszego nieba. To będzie prawdopodobnie gdzieś w tym miejscu. I w tym momencie jednorazowo klikam. Punkcik został zapamiętany na naszym wykresie. Przesunę się teraz w obszar nieba, który jest najjaśniejszy. Prawdopodobnie to jest mniej więcej to miejsce i również klikam. Ten zakres pomiędzy tymi punktami to jest właśnie zakres jasności, w jakim znajduje się nasze niebo. Żeby temu zakresowi zwiększyć kontrast, wystarczy teraz kliknąć w ten punkt i na przykład korzystając z klawiszy na klawiaturze, korzystam ze strzałki w dół, przesuwam ten punkt w dół. Klikam teraz na ten punkt i również przesuwając się strzałką do góry na klawiaturze, przesuwam ten punkt nieco do góry.
I już widzimy, że obszar nieba stał się bardziej kontrastowy, bardziej żywy. Stało się tak dlatego, ponieważ zróżnicowaliśmy odstęp pomiędzy jasnościami, pomiędzy skrajnymi jasnościami właśnie w obszarze nieba. Wszystko to, co ma jasności inne, ciemniejsze niż niebo lub jaśniejsze, będzie się znajdować na tej części wykresu i tutaj powyżej tego punktu, na tej części wykresu. I te właśnie obszary będą wyglądały gorzej, będą miały mniejszy kontrast, ale tymi obszarami w tym momencie się nie przejmujemy, ponieważ chodziło nam o zaznaczenie kontrastu nieba. Spójrzmy teraz, jak wyglądało to zdjęcie przed dodaniem kontrastu nieba. W ten sposób niebo było dość szare i wyprane. A teraz widzimy, że niebo stało się znacznie bardziej kontrastowe, znacznie żywsze, ale za to przyciemniliśmy tutaj dość mocno pozostałe obszary. Stały się one mdłe. Wróćmy teraz z powrotem do głównego okna dopasowań. Żeby to zrobić, klikam w tę strzałkę. Tutaj nasza warstwa dopasowania jest cały czas dodana i zapamiętana. Ja na chwilę wyłączę jej widoczność. Jeszcze raz wrócę i przejdę tutaj do dodania nowej warstwy, nowych krzywych. Klikam w tym miejscu i zaczynam pracę od nowa. W tym momencie będę chciał spowodować, żeby widz zwrócił uwagę właśnie na te kamienie, które się tu znajdują. Nie interesuje mnie w tym momencie niebo. Żeby to zrobić, znowu klikam w tym miejscu i sprawdzimy zakres, w jakim znajdują się nasze kamienie. Jak widać, powiększę sobie może ten fragment. Powiększenie wykonuję poprzez wciśnięcie Ctrl+ na klawiaturze. Jak widać, tutaj są bardzo ciemne obszary, niektóre obszary są prawie czarne. Także kliknę gdzieś w tym miejscu. Przejdźmy teraz do najjaśniejszych obszarów na tych kamieniach. To będzie gdzieś prawdopodobnie tutaj. I teraz powinniśmy zwiększyć stromość tej krzywej, która się właśnie w tym miejscu znajduje. Klikam na ten punkt i strzałkami na klawiaturze zmniejszam. Klikam na ten punkt i przesuwam ten punkt do góry. Czyli oznacza to, że najjaśniejsze obszary na tych kamieniach rozjaśniam, a poprzedni ruch oznaczał przyciemnianie najciemniejszych obszarów znajdujących się pomiędzy kamieniami. Jeżeli ten obszar i całe nasze zdjęcie stało się zbyt ciemne, to możemy tutaj nieco wrócić z tym punktem do góry. Ta nasza krzywa nadal jest tutaj bardzo stroma. Pozostałe części zdjęcia będą leżały na krzywych płaskich, tych rozpłaszczonych tutaj i tutaj, także będą one się cechowały niskim kontrastem. Spójrzmy jeszcze, jak to zdjęcie wyglądało przed dodaniem tej krzywej. W ten sposób. I po dodaniu widać, że niebo stało się wyprane, praktycznie niekontrastowe, natomiast w obrębie tych kamieni kontrast znacznie wzrósł.
Także dzięki temu, że możemy tutaj wybierać sobie zakresy, które będziemy chcieli wzmocnić, możemy wybrać dokładnie, co będzie kontrastowe na zdjęciu, a co pozostanie niezbyt eleganckie, niezbyt ładne. Spójrzmy jeszcze raz na pierwszą wersję. To jest wersja, gdzie nacisk jest na niebo. Schowajmy może na chwilę tę paletę. Zwińmy ją. To jest zdjęcie oryginalne, a to jest zdjęcie z naciskiem na kontrast tych kamieni. To, co osiągnęliśmy na tych zdjęciach, nie jest oczywiście ostatnim słowem. Powinniśmy te zdjęcia jeszcze bardziej obrobić, jeżeli chcielibyśmy uzyskać maksymalnie ciekawy efekt, ale tym zajmiemy się w następnych lekcjach.